ناز بانو چه گل من، زرد کوچه گل من، دختر کوچه گل من، کوچه به کوچه گل من، ناز بیا ناز بیا ناز گل من، نازنین دلبر خوشگل من، عقاب پاکو نازو نازو کرشمه دلم شد چشمه چشمه دلم شد چشمه چشمه.
Witajcie, dzisiaj opowiem Wam o tradycyjnym perskim Nowym Roku, Nouruz, oraz o bahaickim Nowym Roku. A więc w harmonii z ponownym narodzeniem przyrody irańskie święto Nowruz rozpoczyna się pierwszego dnia wiosny, kiedy to chłody zimowe przeistaczają się w wiosenne ciepło. Obchody Nowego Roku skupiają się na temacie porzucenia tego, co stare i przywitania tego, co nowe. I Nowruz rozpoczyna się dokładnie w dniu równonocy wiosennej i jest początkiem wiosny. Równonoc wiosenna ma miejsce dwudziestego lub dwudziestego pierwszego marca. W tym roku jest to dwudziestego marca. Na półkuli północnej równonoc wiosenna, marcowa to moment, w którym Ziemia przekracza punkt na swojej orbicie, w którym promienie słoneczne padają prostopadle na równik i są równocześnie styczne do jej powierzchni przy biegunach i od tej chwili przez pół roku biegun północny będzie bliżej Słońca niż biegun południowy. Inaczej mówiąc, równonoc marcowa jest momentem przecięcia przez Słońce równika niebieskiego w trakcie jego pozornej wędrówki po ekliptyce z półkuli półpołudniowej na półkulę północną. Święto Nowruz jest to początek nowego roku dla Irańczyków oraz trzystu milionów ludzi na całym świecie. Obecnie święto Nowruz oprócz Iranu jest obchodzone także w Afganistanie, Tadżykistanie, Azerbejdżanie, Turkmenistanie, Kazachstanie, Tatarstanie, Sudanie, Indiach, Pakistanie, Bangladeszu, Butanie, Nepalu i Tybecie, na Zanzibarze, w wielu regionach Bliskiego Wschodu, Bałkanów, Kaukazu, a także w części Chin i Ameryki Północnej. W Kurdystanie obchodzone jest jako Naw Ruz. Niedawno nawet Turcja zdecydowała ogłosić Nowruz swoim świętem. Pochodzenie święta Nowruz nie jest znane, ale datuje się je na kilka tysięcy lat przed panowaniem dynastii Achemenidów. Nazwa Nowruz nie występuje w żadnych perskich źródłach aż do drugiego roku naszej ery, ale z pewnością święto to jest o wiele starsze niż ta data. I Nowruz świętowane jest już od ponad trzech tysięcy lat i ma swoje korzenie w tradycjach Zoroastrian.
Z pewnością świętowane już było w czasach dynastii Achemenidów od pięćset pięćdziesiątego piątego roku do trzysta trzydziestego roku przed naszą erą. Uważa się, że słynny kompleks pałacowy Persepolis wraz z pałacem Apadana i sala Tysiąca Kolumn zostały zbudowane specjalnie na obchody Nouruz. W roku czterysta osiemdziesiątym siódmym przed naszą erą król Dariusz Wielki świętował Nowruz w nowo zbudowanym Persepolis w Iranie. Było to wspaniałe święto. Promienie słońca oświetliły obserwatorium w sali audiencji o szóstej trzydzieści rano, co zdarza się raz na tysiąc czterysta lat. Był to także dzień babilońskiego i żydowskiego Nowego Roku. Królowie dynastii Achemenidów przyjmowali odwiedzających z całego imperium w sali audiencji, co pokazują zdobienia na ścianach pałacu. W erze dynastii Sasanidów od dwieście dwudziestego czwartego do sześćset pięćdziesiątego roku naszej ery świętowano Nouruz jako najważniejsze święto w roku. Wtedy już dokumentowały je źródła historyczne. Ustanowiono wtedy tradycje, które przetrwały do dziś. Doroczne audiencje u królów, dary pieniężne oraz przebaczenie więźniom. I obchody symbolizują dwa starożytne pojęcia: koniec i odrodzenie lub zwycięstwo dobra nad złem. Według Shahnameh, czyli Księgi Królów, autorstwa irańskiego wieszcza Ferdowsi, Nouruz narodził się podczas panowania mitycznego króla Jamshida, kiedy zwyciężył on złe demony czy też dewy, zagarniając ich skarby, stając się panem wszystkiego oprócz niebios i przynosząc dobrobyt swoim poddanym. Aby dotrzeć do niebios, Jamshid kazał, kazał zbudować tron z klejnotów, które zdobył, usiadł na tym tronie i rozkazał demonom, by wyniosły go w niebiosa. Kiedy promienie słońca oświetliły tron, niebiosa oświetliły przepiękne kolory. Ludzie zadziwieni byli potęgą króla i darowali mu jeszcze więcej skarbów i klejnotów. Ten dzień świąteczny nazwano Nouruz i ustanowiono jako pierwszy dzień roku. Rządy króla Jamshida, trwające kilkaset lat, znane są jako czasy dobrobytu i szczęścia. Święto Nouruz nie zakończyło się śmiercią króla Jamshida, lecz wzmocniło swoje znaczenie w miarę upływu stuleci jako wspaniałe święto odrodzenia i odnowy, którym jest do dzisiaj.
Święto Nouruz oraz Sade obchodzone w zimie to dwa przedislamskie święta. Założyciele islamu przyjęli święto Nowruz, obchodzili je kalifowie, a w erze Abbasydów było to najważniejsze święto. Po upadku kalifatu i w czasie ponownego panowania dynastii perskich Nouruz stało się świętem jeszcze ważniejszym. Dynastia Buidów przywróciła też pomniejsze święta, które zostały wyeliminowane przez kalifat. Nawet tureccy i mongolscy najeźdźcy nie próbowali znieść tego ważnego święta. Noworoczne tradycje symbolicznie porzucają to, co stare i przyjmują to, co nowe i pełne energii. Rozpoczynają się sprzątaniem wiosennym, hune takuni. Ludzie szyją nowe ubrania, robią zakupy, kiełkują nasiona. W Nowruz rodziny ubierają się w te nowe ubrania, gromadzą się wokół stołu Haft-sin, nakrytego obrusem symbolizującym czystość, na którym ułożone jest siedem przedmiotów zaczynających się na literę S, sin. Ta litera symbolizuje życie i płodność, światło i długowieczność, czystość i dobrobyt. A oto elementy stołu. Jest to sabze, czyli nasiona pszenicy, jęczmienia lub soczewicy kiełkujące w naczyniu. Jest to symbol odrodzenia. Samanu, słodki budyń z otrębami pszennymi, symbol dobrobytu. Somak, czyli jagody sumak, symbol koloru wschodu słońca. Sanjed, suszone owoce drzewa oleastru, symbol miłości. Sir, czosnek, symbol lekarstwa. Sib, jabłka, symbol piękna i zdrowia. Serkej, ocet symbolizujący wiek i cierpliwość. Czasem przedmiot wymieniany jest na inny, który też zaczyna się na literę S, na przykład sonbol, kwiat hiacyntu, symbol nadejścia wiosny, seke, moneta, symbol dobrobytu i bogactwa. Inne przedmioty, które często pojawiają się na stole, to na przykład złota rybka w wodzie, symbol życia w życiu, lustro odbija przeszłość, pokazując przyszłość, świece, światło i dawanie ciepła innym, malowane jajka, symbol płodności, święta księga poezji Hafeza, Rumiego, Hayama.
Na stole także pojawiają się słodycze, orzechy. Według legendy król Jamshid odkrył cukier w Nouruz. Oczekując na nadejście Nowego Roku, rodziny umieszczają słodycze w ustach i monetę w dłoni. Później wymieniają się prezentami. Przez kolejne dwanaście dni przyjaciele i rodzina odwiedzają się, jedzą słodycze, piją herbatę, wzmacniają przez to więzy rodzinne i przyjacielskie. Młodsi odwiedzają starszych, wizyty zwykle są krótkie, a później starsi odwiedzają młodszych. Jeszcze jedna tradycja jest to jakby Hadżi Firuz, to jest taki tradycyjny zwiastun święta Nouruz, symbolizuje on odrodzenie samaryjskiego boga poświęcenia Sumuzi. Trubadurzy ubrani na czerwono, z czerwonym nakryciem głowy, tańczą i śpiewają, grają na cymbałach, paradują po ulicach, grając na instrumentach, ogłaszając radość i nadejście Nowego Roku. Hadżi Firuz przybywa z kosmosu, jego twarz jest ciemna, ponieważ ubrudził ją pędząc przez kosmos. Trzynasty dzień obchodów Nowruzu to święto Sizdah Bedar, które przypada niedaleko Prima Aprilis. Odbywają się pikniki na zewnątrz, w parkach. Całe rodziny i grupy przyjaciół spędzają cały dzień na zewnątrz, na łonie przyrody. Dzieci bawią się, jest taniec, występy, muzyka. Ludzie wyrzucają te wykiełkowane właśnie nasiona, sabze na zewnątrz, aby porzucić złą energię, którą, e, która się nagromadziła. Kobiety, młode kobiety wiążą gałązki tego sabze i mają nadzieję na zamążpójście przed kolejnym Sizdah Bedar. I święto Sizdah Bedar wywodzi się ze starożytnego perskiego wierzenia, że dwanaście konstelacji zodiaku kontroluje miesiące w roku, a każda rządzi ziemią przez tysiąc lat, na końcu których niebo i ziemia spadają w chaos. I dwanaście dni święta Nouruz kończy się chaosem dnia trzynastego, gdy rodziny unikają gdy pecha tej liczby trzynaście przez wychodzenie na łono natury, na pikniki, na imprezy.
To był zarys historii święta Nouruz, perskiego Nowego Roku. Opisałam pochodzenie, mitologię, folklor, obchody święta Nowruz, które jest tradycją sprzed wielu tysięcy lat, obchodzoną przez Irańczyków i nie tylko Irańczyków na całym świecie. W dwa tysiące dziesiątym zostało ono proklamowane przez Zgromadzenie Ogólne O N Z jako międzynarodowe święto i wpisane na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. A teraz, e, chciałam opowiedzieć o bahaickim Nowym Roku, który także nazywa się Nouruz, Nowy Rok. Pisownia jest troszkę inna, jak zauważyliście. I wraz z wprowadzeniem nowego kalendarza zwiastun wiary Bahai, Bab, czyli Brama, wprowadził nowy kalendarz, który rozpoczął się w roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym i także ustanowił Naw Ruz jako początek bahaickiego roku. I też jest to święto obchodzone dokładnie w ten sam dzień, dwudziestego lub dwudziestego pierwszego marca. I Bahaici na całym świecie, jest ich ponad, jest nas ponad pięć milionów, obchodzimy święto Nowruz jako nasz nowy rok. Spotykamy się na różnego rodzaju spotkaniach, mniejszych, większych. Program obchodów zwykle mm, zawiera czytanie świętych pism, śpiewanie świętych pism, cytatów lub modlitw. I te obchody są zwykle bardzo powiązane z kulturą danego kraju. Nie mamy jakichś szczególnych tradycji czy dekoracji. No, staramy się udekorować nasze domy, staramy się je ozdobić, przygotowujemy program muzyczny, modlitewny, mniejszy lub większy, zależy od wspólnoty, od rodziny. Zapraszamy przyjaciół, sąsiadów, znajomych, rodzinę na obchody święta Nowruz. No i ten właśnie, ten szczególny dzień kończy nasz miesiąc postu. Przez dziewiętnaście dni przed świętem Nowruz pościmy, czyli nie jemy i nie pijemy od wschodu do zachodu słońca. A później właśnie w święto Nowruz świętujemy, też przygotowujemy jakieś specjalne jedzenie czy poczęstunek.
Tak, nie mamy jakichś szczególnych dekoracji, chociaż jeżeli są to rodziny, prawda, z pochodzenia z Iranu, rodziny perskie, których dużo jest w, we wspólnotach bahaickich, to też być może one mają ten specjalny stół, Haft Sin, który widzieliśmy wcześniej, ten tradycyjny stół. I mamy właśnie, widać też to u bahaitów, ten tradycyjny stół, zwłaszcza u perskich bahaitów. Ale ogólnie na całym świecie już bahaici dowolnie dekorują swoje domy i organizują to święto Nouruz na różne sposoby. Jest też szczególna tablica, modlitwa objawiona przez Baha'u'llaha z okazji tego święta Nowruz Nowego Roku. Ja jestem już bahaitką od dwudziestu dziewięciu prawie lat i mm, świętuję już Nowy Rok przez dwadzieścia dziewięć lat. I świętowaliśmy go tak nasz, z naszą rodziną, ze wspólnotą na różne sposoby, czasem mniejsze spotkania, czasem większe, czasem byłam w innym kraju na obchodach, w większych wspólnotach, czasem mieliśmy jakieś koncerty nauruzowe z dużą ilością muzyki, też podlinkuję kilka. Także no, przeróżne sposoby świętowaliśmy, a w tym roku też były to bardzo szczególne obchody, ponieważ niedawno, rok temu, dołączyła do naszej rodziny nasza synowa i ona jest właśnie z Iranu, z Persji, więc przyniosła do naszej rodziny elementy też takiej kultury i tradycji perskiej, więc po raz pierwszy w domu mamy ten stół, taki mini tradycyjny stół i mamy haft sin, te przedmioty zaczynające się na S, więc mamy takie fajne elementy kultury perskiej w naszym polskim domu. No i też nauczyliśmy się śpiewać fajnych pieśni, bardzo fajnych pieśni perskich i na sam koniec możecie sobie posłuchać dwóch perskich pieśni. Jedna nazywa się Aibanu, o pani, czy tam o kobieto, a druga nazywa się Azizam, czyli kochanie, kochana. Dobrze, więc tyle na dzisiaj. Opisałam Wam tradycyjny perski Nowy Rok, Nouruz, który ma, która to tradycja sięga czasu sprzed trzech tysięcy lat, oraz opisałam Wam pokrótce bahaicki Nowy Rok. Czasem ludzie zastanawiają się, ok, to Nouruz to jest perski Nowy Rok czy bahaicki Nowy Rok. Otóż jest to jedno i drugie, jest to tradycyjny perski Nowy Rok oraz jest to też bahaicki Nowy Rok. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Pa, pa!
Nie wiadomo wikingów.
ای بانو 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 بشین به روی زانو، غوغا به پا کن از اون ناز و کرشمه، دلم شد چشمه چشمه، دلم شد چشمه چشمه.
Już przeleciało?
ناز بانوچه گل من، سرو کوچه گل من، دختر غنچه گل من، کوچه به کوچه گل من، ناز بیا ناز بیا ناز گل من، نازنین دلبر خوشگل من، غوغا به پا کن از اون ناز و کرشمه، دلم شد چشمه چشمه، دلم شد چشمه چشمه. سه پنج روزه که بلبل نیومد گلم، صدای چهچه بلبل نیومد گلم، بریم از باغبون گل بپرسیم گلم، چرا بلبل به سیوان نیومد گلم. ناز بانوچه گل من، سرو کوچه گل من، دختر غنچه گل من، کوچه به کوچه گل من، ناز بیا ناز بیا ناز گل من، نازنین دلبر خوشگل من، غوغا به پا کن از اون ناز و کرشمه، دلم شد چشمه چشمه، دلم شد چشمه چشمه. آی خداوندا دلم غم دارم شو گلم که یارم رفته ناپیدا شو گلم، کنار چشم ما حاصل بکارین گلم، که آب چشم ما دریایم شو گلم. ناز بانوچه گل من، سرو کوچه گل من، دختر غنچه گل من، کوچه به کوچه گل من، ناز بیا ناز بیا ناز گل من، نازنین دلبر خوشگل من، غوغا به پا کن از اون ناز و کرشمه، دلم شد چشمه چشمه، دلم شد چشمه چشمه. آی ناز بانوچه گل من، سرو کوچه گل من، دختر غنچه گل من، کوچه به کوچه گل من، ناز بیا ناز بیا ناز گل من، نازنین دلبر خوشگل من، غوغا به پا کن از اون ناز و کرشمه، دلم شد چشمه چشمه، دلم شد چشمه چشمه. روی تنها
Bardzo dziękuję. No.
که تنهایی بلای جان گدازه. حالا عزیز بشی به کنارم، ز عشقت بیقرارم، جون تو طاقت ندارم، جون تو طاقت ندارم، حالا برو از کنارم، حالا برو از کنارم، به خدا دوستت می‌دارم، به خدا دوستت می‌دارم. سر کوه بلند تا کی نشینم، عزیز بشی به کنارم، که لاله سر زنه گل را بچینم، عزیز بشی به کنارم، گلای سرخ و سفید.
بر هم تمیزه، عزیز بشی به کنارم، نمی‌دونم کدوم گل را بچینم، عزیز بشی به کنارم، آخ عزیز بشی به کنارم، ز عشق بیقرارم، جون تو طاقت ندارم، جون تو طاقت ندارم، حالا برات کنارم، حالا برات کنارم، به خدا دوستت می‌دارم، به خدا دوستت می‌دارم. حالا که می‌روی همواره هموار، عزیز بشی به کنارم، نمی‌ترسی که بر پایت باره خار، عزیز بشی به کنارم، اگر خاری بره سوزن ندارم، عزیز بشی به کنارم، به مژگان برکنم ای جون غمخوار، عزیز بشی به کنارم، آخ عزیز بشی به کنارم، ز عشق بیقرارم، جون تو طاقت ندارم، جون تو طاقت ندارم، حالا بر از کنارم، حالا بر از کنارم، به خدا دوستت می‌دارم، به خدا دوستت می‌دارم.